Wszystkich na moim kanale Niesti_kaja i dzisiaj u mnie będą straszne historie. Także proszę wziąć cieplutki kocyk, ukryć się nim i nie zapomnijcie o jakiejś herbatki, słodyczy i tak dalej, bo zaraz będzie bardzo, bardzo strasznie. A jeszcze nie zapomnijcie, że bardzo was lubię i czemu mi nie wchodzili filmiki, bo tak normalnie nikt nie pisze mi w komentarzu, co mam nagrywać, także nawet nie wiem, co wam się podoba, muszę coś swojego już myśleć. <clears throat> Także dobrych wam innych emocji. A my zaczynamy. Nie boję się nijakich duchów. Jakoś wszłam sobie do piwnicy, żeby wziąć jakieś ogórki. Poszłam sobie i wtedy nie zauważyłam niczego takiego, jakby zauważyło jakieś dziecko. Nie boję się ni duchów, ni piwnicy, ni strasznych domów. No, ta historia. Po tym mi jest bardzo, bardzo źle. Nigdy teraz nie wejdę ni w piwnicę, ni w straszne domy.
Dzień pierwszy. Dzisiaj znalazłam opuszczony dom. Pomyślałam pójść z przyjaciółmi.
Dzisiaj było wszystko dobrze. Maja i Kacper poszli do opuszczonego domu. Sprawdzili wszystko i powiedzieli, że wszystko okej, nic się nie złamie i będzie dobrze. Dzisiaj będziemy grać. Może jutro. Nie wiem. No chciało się by zagrać Prawda czy Wyzwanie. Dawno już nie grałam w opuszczonych domach. Jakby zagrać?
Dzień drugi. Nie zagraliśmy Prawda czy Wyzwanie wczoraj, także gramy dzisiaj.
Dziś był trudny dzień. Zagraliśmy wreszcie Prawda czy Wyzwanie. Tylko ciekawe. Maja potem jakoś po wyzwaniu jakoś stała jakby robotem. Bardzo ciekawe.
Dzień trzeci. Kacper stał taki sam jak Maja.
Nie rozumiem, co się dzieje. Kacper stał taki sam jak Maja. Teraz z nami nie rozmawia. Nawet nie patrzy w naszą stronę.
My już się z Gabrysią zaczynamy bać.
Dzień czwarty. Gabrysia przestała ze mną rozmawiać.
Co się dzieje, ja nie wiem. Nauczycielka już stała też jak robot. Każdy. My z Magdą myślimy, co robić. Każdy stał jak robotem. Cała klasa, połowa klasy. Nikt nie chce z nami rozmawiać. A nauczyciel nie uczy, a po prostu stoi i patrzy się na nas.
Uratowałam Magdę. Jeśli trochę, to by stała takim samym robotem. Dzień szósty. Czemuś chce krwi. Moja koleżanka Magda stała robotem.
Nie zmogłam ją uratować. Co jestem za koleżanką taką?
Ósmy dzień. Kręci mi się w głowie. Nie pisałam siódmy dzień, bo ręce mi się trzęsły. Co mi robić?